Dobra. I dobra, zobaczymy tutaj Discorda, nikt już nic nie odpisał. To ja sobie z Discorda wyjdę, tutaj tak. Dobra, ty. Sobie odpalę jeszcze tutaj podgląd. Podgląd. O, jest. Nawet niski jest. No. I no, robimy zaraz. Dobra, jeszcze sobie live, czy nie. Teraz robimy losowanie. Tak jak chce ktoś wziąć udział sobie o takiego diamentowego seta, niech napisze set na czacie, na YouTube albo na TikToku. No i no. I bierzemy w koło fortuny, tak? I zapiszę wszystkie osoby. Dobra. Kopiuj. Dobra. I dobra, tak, dobra, to jak chce ktoś wziąć sobie taki udział sobie o takiego diamentowego seta, to niech napisze set na czacie i losujemy. Nie wiem, tak trzy osoby, nawet dwie osoby niech wezmą udział i wtedy losujemy. Może bym dorzucił taki mieczyk 20% dodatkowych. W sumie każdemu by się przydał, nie? Dobra. Tutaj nikt nie ogląda, to oczywiste. Dobra, czyli tak. Kto skrzynki o kasę TPA biorę osoby z live. Dobra. Można zagrać jeszcze skrzyneczkę, te skrzyneczki. Tak jak ktoś chce sobie zagrać jakieś skrzyneczki o kasę lub serduszka, niech napisze skrzynka czy coś. Albo niech da nick i ja zaakceptuję wtedy taki nick. Tylko nie wiem, czy nie no, tej skrzynek nigdzie nie mam, nie? Będę musiał wykopać. Kto sojusz? Nie wiem, czy... Ej, nie no, denerwuje mnie ten TikTok. O, tutaj o jest. Dobra.
Chyba będę musiał zmienić to na większe TTT takie. Dobra. Kto skrzynki TPA biorę ci z w live. Dobra. Ej, fajny teren. Taki czysty, nie? Taki... No fajnie tutaj jest taki czysty terenik. Pierwszy raz widzę taki, nie? Tutaj jakiś śnieg, ender chest. Dobra, to jest taki secik do wygrania. Możecie sobie taki sam secik zgarnąć. Albo serce, bo ten set jest wartości w sumie jednego serca. To albo serce, albo set. Co możecie wybrać. Dobra, jeden set taki to... Myślałem, że to kura, myślałem, że to jakieś itemy, nie? Znaczy, to kura, a myślałem, że to jakieś itemy, nie? Dobra, czyli... Nie wiem, tepać kogoś? Tak, chyba kogoś będę tepał jeszcze, nie? Kto i ty TPA? Jeszcze możliwe, że ktoś tepnie. A nie no, ale ostatnio to przecież jak miałem live'a i kurde, zostawiłem te kordy włączone. To było... To była przesada, tak? Przesada zero delay. Ej, czemu to są same kury? Misiek Carlosia 59. TPA C. T. Dobra. No i co? Anarchiczny? Nie, nie anarchiczny, nikogo nie ma. Dobra, nikogo nie ma. Kto skrzynki TPA biorę bez live. Będę musiał to dopisywać. <laughs> Dobra, co by tutaj porobić? Co można porobić na tej anarchii oprócz tych skrzynek? No te czy no skrzynki. I co jeszcze? O, wyświetlenie jedno wpadło, to git.
Taka ma... Czekaj, TPA... Albo... Nie wiem, ale wczoraj na live był taki cheater, kurna. Taki cheater, że patrzał się na przykład do góry i budował se most, nie? Albo patrzał... No nie wiem, za ścianę mógł bić. Mógł bić za ścianą i... Ja nie wiem, no. Mógł bić za ścianą i coś jeszcze robić. Nie pamiętam już co. W sumie 4 rano była. To no. Fajnie byłoby, jakby ktoś tepnął. Jakiś free kill. Bociek tutaj to minuje. Kto chce i ty TPA. Dobra. A ja tutaj jeszcze dopiszę na... Dobra, TO muszę jeszcze jedno dopisać. Nie to, nie to, nie to, nie to, nie to. Jak chce ktoś 1v1. One z widzem na diaksety 3 zły 3 złote donate. No za 3 ziko można zagrać sobie takiego 1v1 ze mną na diaksety. Dobra, jest. Jak chce ktoś sobie zagrać skrzynki, no to niech napisze, że chce. Kto skrzynki TPA biorę osoby z live. Dobra. To nie wiem, no to za ile? 10 minut? 10 minut losowania? Chcecie za 10 minut losowania o seta diamentowego? Albo set diamentowy, albo jedno serce, bo to jest tak samo, taka sama wartość, nie? Tylko mi się wydaje, że set się bardziej przyda niż serce, chyba że ktoś już ma, nie? A serce ma mało, no to wtedy serce oczywiście. Kto i ty TPA. Dobra, może jeszcze ktoś tepnie, to jak nie będę czegoś potrzebował. Ja pierdzielę, jeszcze żebym wpadł do jakiegoś... Kurde, nie wiem. Ktoś tutaj znajomy? Nikogo nie ma znajomego. Ej, nikt nie gra w Minecrafta, nie? Czy no grają, ale... Nikt ode mnie nie gra, nie? A ja pierdzielę. To mi dorąbali jakiś, kurde. Dobra, to już będzie.
Dobra, to jak chce ktoś sobie zagrać takiego 1v1 na diax sety, to trzeba wysłać 3 zł donate. Link do donate'ów macie w bio, nie? W bio na TikToku, a w opisie na YouTubie, bo mamy na YouTubie streama i na TikToku. Fajnie było, jakby ktoś wpadł z YouTube'a z was, dał tam suba, no i suba, tak? Jeszcze mogę na Discordzie, ale Discord chyba nie działa. No, Discord nie działa. No miał działać na dzisiaj, ale nie działa. Może na jutro, albo nawet na dzisiaj. To zagramy. Nie, nie zagramy. Ej, pójdę chyba na Homa i zobaczę, czy tam się coś działo, nie? Bo ja dzisiaj idę sobie na Homa i tam nagle dwie osoby, trzy osoby sobie siedzą u mnie na Homie, nie? Siedzą sobie u mnie na Homie. Jak zobaczyli mnie, to na początku nie chcieli mnie bić. Później nagle jeden bez seta zaczął do mnie iść. Hitnął mnie i później dwóch do mnie szło diamentowe sety, nie? Kurde, jednego, dwóch zarąbałem i jeden spierdzielił, nie? To GG. Świniok. Ej, przysięgam. Nie wiem, jak ludzie, dużo razy jak siedzę na live u kogoś na YouTube czy coś, to widzę, że ludzie po prostu no są wszędzie, nie? Kto i ty typa za rzadko pisze, nie? Nie wiem, chyba idę na spawna, znaczy na homa. Mam 9 osób, to się kurde nie przyda. Nie wiem, chyba idę na homa, nie? Chyba że tam kurde komuś na bazę wyjechać. A to jakaś wioska była? Opuszczona. Dobra, dobra, tutaj cyk, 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 cyk. Ej, dobra, chyba zmieniam nick na YouTube i na TikToku. Na Komandosek. Komandosek 3740. Bo ten nieuczciwy komandos to było jak wymyślone, jak miałem, nie wiem, 12 lat. Jak no miałem gdzieś tyle, to wtedy sobie to wymyśliłem, taki nick, nie? I został już na YouTubie i na TikToku. Tutaj komandosek cyk, pyk, pyk. No.
Nie no, nie mogę sobie wysłać wiadomości. Dobra, jak chce ktoś sobie skrzynki zagrać, niech napisze znaczy nie skrzynki, znaczy no skrzynki też. Niech napisze skrzynka, a jak chce ktoś sobie seta diamentowego zgarnąć, ochrona 4, to trzeba napisać set. I za jakiś czas będzie losowanie. O secika. Jak chce ktoś sobie 1v1 ze mną na diax sety sobie zagrać, to wystarczy wysłać 3 złote donate. I mamy 1v1 na diax sety. Tutaj na anarchii, nie? Tak. Będzie trochę słabo, jak będzie 1v1 na diax sety, a nagle przyjdzie cała gildia. To będzie słabo. Nie wiem, ten YouTube to ja nie wiem, czy dobrze mam ustawionego. Chyba nie. Dobra. A i tutaj serio, nikogo nie ma, nie? Kto chce i free i T T P A. Dobra, może ktoś, jakiś dzieciak się nałapie. Chyba się nie nałapie. Fajnie byłoby pozabijać kogoś, bo przyda się zawsze coś. Znaczy no, jakieś serca, nie serca się zawsze przydadzą, nie? Mysyk Miszczunio. Tutaj z Miszczuniem wczoraj się napierdzielaliśmy i mi powiedział, że jestem gównem. Oto teraz chcę cały czas się z nim napierdzielać, a on pisze, że nie ma czasu, nie? Od godziny 10. A jest, no, 11, znaczy w nocy już. 11 w nocy. Ja nie wiem, jak to czy to można w ogóle tak nazwać. No i mi się wydaje, że można. Kto chce i ty TPA. Dobra, możliwe, że ktoś tepnie. Jak będzie diaks zostaje, jak kurde jakiś nederytowy, znaczy anarchiczny, no to oczywiście, że logam, tak? Kto skrzynki TPA biorę by z live. Dobra, biorę osoby z live'a, tutaj na YouTube słabo, słabo. W sumie można byłoby nagrywać jakieś kurde odcinki na YouTube'a, ale to nie wiem czy no anarchii, ale nie wiem, jakby się to przyjęło.
Bo jak się tam starałem coś tam nagrywać, to jeszcze na laptopie i to były Bedwarsy. To słabo wychodziło, słabo. Jeszcze to montowałem, miałem kurde jeden taki monitor. Duży, znaczy telewizor jako monitor, tak? I laptopa jako drugi monitor. I to był ogólnie na laptopie to robiłem wszystko, nie? Nagrywałem Bedwarsy czy coś tego typu, montowałem. Jeszcze tego samego dnia mogłem to wrzucić. Ej, dobra. Dobra, home. Idziemy na homa. Jak chce ktoś sobie wygrać seta diamentowego, to niech napisze set na czacie. I będzie do wygrania sobie set. To zaraz, zaraz będzie do wygrania, nie? Jak parę osób weźmie, czyli nie, no dwie minimalnie. No bo szkoda, żeby była tylko jedna osoba, nie? O, tutaj Pawcik chce wziąć sobie udział. O seta. Jeszcze jedna osoba, to byłoby fajnie. Albo nawet Pawcikowi. Dobra, 4 minuty. 4 minuty. I za 4 minuty... No kurde mać. Za 4 minuty jak nikt nie napisze, to dam ci po prostu tego seta. Kto chce seta diax, wchodzi na live i pisze. Dobra. Jeszcze na YouTube się zobaczy, bo tam były chyba dwa wyświetlenia, nie wiem, czy to widzowie, czy coś tego typu. Ej, dobra, robić jakiegoś trapa, czy coś tego typu? Jakiegoś trapa by się przydało wyrąbać. Tylko obsydianu zbytnio nie ma. Dobra, kopu, kopu. Czaj, obsydian to na dole się napierdzielaliśmy dzisiaj. To możliwe, że tutaj coś będzie jeszcze. Dobra, jeszcze 2 minuty. 2 minuty, jak nikt nie napisze, to Pawcik sobie wygra freeseta. A jak ktoś by napisał, to dajemy do koło fortuny jeszcze jego nick, robimy 25%, że będzie set, nie? Znaczy w sumie 50, bo będzie mieli po tyle samo. Ale no. Czekaj, jaki jest ten blok? Ej, nie no, chyba włączam. Włączam chyba te takie... Ta no. Modyfikacje i tutaj takie coś jak... Kordy najlepiej. Dobra, jeszcze chwila. No, zasięg bicia to aż tak to nie. Dobra.
Dobra, nie mogę znaleźć. Dobra, czyli jak za minutę nikt nie napisze jeszcze set, to Pawcik sobie wygra free seta diamentowego. Dobra, jeszcze niżej, jeszcze niżej. Sobie wykopiemy takiego. Dobra, może tutaj jeszcze coś będzie. O, obsydian na przykład. Dobra, ile jeszcze? Jeszcze chwila. Nikt nie pisze, no to sobie Pawcik free seta zgarnia. Dobra, wykopię ten obsydian i ci dajemy seta. W sumie jest jeszcze czas, tak? Jest jeszcze czas. Dobra, się napiję łyka. Dobra. Albo dobra, ciul na razie z tym obsydianem. Chodź, Pawcik, jak jesteś w Minecrafcie, no to chodź na spawna, CH1. CH... Czekaj, jeszcze na YouTube trzeba zobaczyć. Ta, no, CH1. I chodź na... Tutaj skrzynki z petami. Skrzynki z petami i damy ci tutaj secika. Ja tutaj czekam. A jak cię nie ma w Minecrafcie, no to napisz, nie? Ja tutaj poczekam chwilę. Dobra. Pawcik jesteś? Dam ci tutaj free secika twojego. Tylko żebyś tutaj przyszedł, no. Skrzynki z petami. Skrzynki z petami i chodź tutaj. Ja tutaj czekam na ciebie. No chodź, otworzę ci drzwi. Albo weź daj nick. To jak będziesz chciał, to później możesz odebrać. Ale najlepiej jakbyś teraz. Wyłączyli ci kompa. Dobra, to ja ci mogę zapisać i ci jutro, dobra, dam, dobra? To ja ci jutro dam. Takiego secika i dobra. Aha, tutaj, dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Minecraft. Dobra.
Polski. Dobra, zapisz. Teraz będzie lepiej. Dobra, to ja ci tutaj... Dobra, to ja ci wezmę, napiszę na tym secie twoim, no, twój nick i będę pamiętał. I jutro jak będzie live czy coś, to się upomnisz, dobra? Tak na 100%, albo jak będę na serwie, to napiszesz MSG. Dobra, idę na homa i... Dobra. Na homie się wszystko zrobi. Podpiszę to. Kowadło. Kowadło tutaj było gdzieś. Gdzieś tutaj było kowadło, kurde. A ja mam kowadło, dobra. No dobra, to elo, elo. Dla Pawcika. Dobra, tutaj o, dla P A W T I K. Dobra, podpiszę sobie to szybko. Dzięki, dzięki. Dla Pawcika. Dobra, i tutaj tak samo. Dla Pawcika. Dobra, i biorę te kowadło, idę na spawna. I ci to oddam, nie? I ci to oddam. Znaczy no, na razie dam do tego, do tutaj chesta, ender chesta. I dobra, to ja na chwilę offam streama i zaraz będzie z powrotem, tylko sobie zmienię nick, tak? Dobra, tutaj na YouTube tak samo, zmieniam nick i będzie git.